Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, a ja zapraszam na szydełkowy tutorial, w którym pokażę, jak przerabiam krok po kroku obramowanie tej serweteczki, bo przypominam, że cały tutorial tej wewnętrznej części serweteczki znajdziecie w osobnym filmiku, link w opisie do tego filmu, do tego materiału. Natomiast właśnie teraz w tym tutorialu zajmiemy się tylko tym obramowaniem tej serweteczki. Ja już zapraszam na tutorial krok po kroku. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Chciałam zaprosić na drugą część tutorialu przerabiania tej właśnie serweteczki. W pierwszej części pokazywałam, jak przerabiamy ten wzór serweteczki, czyli właściwie tego fragmentu, który jest w środku tej większej serweteczki, więc, więc jeżeli chcecie przerobić ten wzór w całości i od początku, zapraszam na pierwszą część tutorialu, link będzie w opisie do tego filmu, a teraz już po prostu pokażę, jak przerobimy takie właśnie o obramowanie dla tej serweteczki. No i to, co jest fajne w tym wzorze, bo zobaczcie, tutaj są takie malutkie serweteczki w różnym, właściwie przerobione według różnych schematów, a które można wykorzystać jako taką podstaweczkę na stół, ale właśnie dodając takie według tej samej metody, zaraz Wam pokażę krok po kroku, na czym ona polega, a polega na tym, że po prostu w momencie tutaj taki spoiler puszcza, w momencie kiedy dochodzimy tutaj na dole do tego zakrętu, po prostu przerabiamy trzy albo cztery spięte razem oczka i w ten sposób no, automatycznie, naturalnie taki zakręt powstaje. No więc zobaczcie, tutaj mamy takie dwie malutkie, sympatyczne serweteczki, które można wykorzystać na przykład jako podstaweczek pod filiżankę. I tutaj te same serweteczki, w środku to jest to samo, co tutaj, tutaj jest ta sama serweteczka, co tutaj i po prostu obrobione takim właśnie obramowaniem, dodanym według tej samej zasady i w ten sposób mamy albo komplet serweteczek na stół, albo właśnie po prostu większą troszeczkę serweteczkę uzyskaną z wyjściowego dość malutkiego wzoru, albo jeszcze właśnie, albo tak jak tutaj właśnie rozciągam ją na obręczy, tak żeby stworzyć łapacz snów. Także właśnie tutaj pokażę taką metodę dodawania obramowania, która opiera się właściwie na identycznym rozwiązaniu, które można w bardzo prosty sposób dodać do różnych serweteczek, tak żeby po prostu no, ta serweteczka miała i więcej uroku, i większą wielkość. A ja już zapraszam na tutorial, bo ja bym się potrafiła rozgadywać i rozgadywać. I teraz będziemy po prostu przerabiać, wychodząc z tej właśnie serweteczki, malutkiej serweteczki, nie wydzielamy jej jako samodzielnej serweteczki, tylko będziemy ją dalej obrabiać i po prostu przerabiać takie łuki, które składają się właśnie z oczek łańcuszka. I taki łuk wychodzi z czubka każdego właśnie płatka, z tych płatków, które znajdują się w tej malutkiej serweteczce, a na każdym takim łuku mamy po prostu przerobioną serię słupków i takich łuków można dodawać więcej, żeby kontynuować, żeby ta serweteczka miała może jeszcze bardziej bogatą strukturę. No ale właśnie, jak, jak przerabiamy? I coś takiego, takie rozwiązanie można zastosować również do innej serweteczki, bo w momencie, kiedy czujecie, że na przykład waszej serweteczce czegoś brakuje, że przydałby się jeszcze jakiś dodatkowy ozdobnik, o, można wykorzystać właśnie ten pomysł na ozdobienie jakiejś serweteczki, która może jeszcze takiego ozdobienia wymaga. Więc teraz właśnie, jak przystępujemy do tutaj do wykonywania tego wzoru. Więc właśnie zamykając poprzedni rządek, znaleźliśmy się tutaj, a po prostu zaczynamy ten rządek takich łuków w wierzchołków tych naszych płatków, więc po prostu musimy przejść, przejść oczkami ścisłymi w to miejsce, w którym mamy zacząć kolejne okrążenie. Oczywiście moglibyśmy odciąć nitkę, schować tą odciętą końcówkę i przyczepić w innym miejscu, ale w ten sposób byśmy mieli dwa razy podwójne chowanie nitek, więc no owszem, troszeczkę widać, że to jest tak pogrubione no, tymi oczkami ścisłymi, ale to jest w miarę dyskretna metoda na przejście i rozpoczęcie nowego okrążenia w innym miejscu niż to, w którym skończyliśmy poprzednie okrążenie. No i teraz co robimy? Przerabiamy łuki i te łuki składają się z szesnastu oczek łańcuszka, więc, więc tutaj zamiast tego pierwszego oczka, o, jestem w tym właśnie łuku, więc zamiast tego pierwszego oczka przerobię jedno oczko łańcuszka, zamiast pierwszego półsłupka, więc właśnie zaczynamy jednym oczkiem łańcuszka, który zastępuje pierwszy półsłupek i jeszcze przerobimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, szesnaście oczek łańcuszka, to są takie duże łuki i po prostu przymocowujemy z drugiej strony, wbijając się półsłupkiem w ten łuk, a właściwie przechodzimy pod tym łukiem, szydełkiem, chwytamy nitkę i półsłupek. No i z tego punktu startujemy z kolejnym łukiem, czyli tutaj mamy w tym okrążeniu dużo oczek łańcuszka do przerobienia, więc znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. szesnaście oczek łańcuszka i przeskakujemy do kolejnego wierzchołka i tutaj wbijamy się półsłupkiem. I ten łuk jest tylko taką strukturą, na której oprzemy właśnie ten cały motyw ozdobny. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. I teraz znowu przeskakujemy do kolejnego wierzchołka i po prostu przymocowujemy półsłupkiem, czyli w ten sposób po prostu wzdłuż całej długości przerabiamy takie łuki, które są właśnie tym szkieletem tej konstrukcji, którą będziemy tutaj, ozdobnej konstrukcji, którą będziemy tworzyć wokół tej serweteczki. No i w ten sposób przerobiłam to okrążenie złożone z właśnie łuków z szesnastu oczek łańcuszka i oczywiście to jeszcze nie wygląda tak, jak ma docelowo wyglądać, bo dopiero zaczynam obrabiać właśnie ten motyw ozdobny i ten motyw ozdobny jest bardzo prosty, bo składa się właśnie z słupków i z takich sympatycznych przejść między tymi słupeczkami. I właśnie, więc jesteśmy tutaj w każdym takim łuku wbijamy właśnie podobny motyw, czyli wbijamy. I zaraz Wam pokażę, tu jest ten myk, bo tutaj właśnie mamy pięć normalnych słupków, pięć oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć, to jest w tym pierwszym okrążeniu, w kolejnych troszeczkę będziemy dopasowywać liczby.
I tutaj wbijamy znowu, żeby było symetrycznie, pięć słupków. Czyli tutaj przypominam, słupek przerabiamy w ten sposób, że narzucamy nitkę na szydełko, wbijamy się, czy przechodzimy pod spodem i chwytamy nitkę i przeciągamy przez dwa pierwsze narzucenia i przez dwa kolejne. No i w ten sam sposób przerabiamy kolejne słupki. O, czyli narzucamy nitkę, wbijamy, przeciągamy raz, przeciągamy dwa i mamy cztery słupki i teraz jeszcze właśnie kolejny piąty słupek, więc generalnie ten wzór w, w tych łukach składa się z... I tutaj po środku mamy właśnie dwa słupki, które są spięte razem, ale szczepione jeszcze z tymi z dwoma słupkami, ostatnimi słupkami z poprzedniego łuku. I później mamy właśnie pięć słupków, pięć oczek łańcuszka, pięć słupków. No i właśnie te dwa ostatnie słupki, które mamy tutaj dorobić i które szczepią się razem z dwoma pierwszymi właśnie słupkami w tym kolejnym łuku. To będą słupki przerobione razem, czyli, czyli właśnie narzucamy nitkę na szydełko, przerabiamy tak jak normalny słupek, czyli naciągamy nitkę i przeciągamy przez dwa narzucenia i normalnie powinniśmy narzucić nitkę i przeciągnąć jeszcze tutaj, ale nie, zatrzymujemy się, nie kończymy tego słupka. Narzucam nitkę, chwytam od spodu, przeciągam, o, i przeciągam tutaj pierwszy raz przez te dwa narzucenia i nie zakańczam tego słupka. I teraz tutaj mam te dwa i teraz jeszcze symetrycznie z drugiej strony właśnie wkładam szydełko, chwytam nitkę, przeciągam przez dwa pierwsze narzucenia i, i tutaj mam właśnie takie rozkraczone słupki, niedokończone, spięte na jednym szydełku, ale dwa są w tym łuku i dwa symetrycznie przerobię będą w tym drugim łuku. O. Czyli mam w ten sposób właśnie cztery nadpoczęte słupki, dwa w tym łuku, dwa w tym kolejnym i teraz spinam je razem. To będzie taka klamra, która spina te dwa łuki. I teraz przerobię właśnie pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Czyli połowę, pierwszą połowę tego łuku, czy ozdoby tego łuku przerobiłam i ona składa się właśnie z tych, z dwóch słupków, które się łączą jeszcze z dwoma słupkami z poprzedniego okrążenia, czy z poprzedniego łuku i pięć niezależnych słupków. I teraz pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz w drugiej części, w drugiej połowie tego łuku wbijam podobnie pięć słupków, pięć słupków, żeby było symetrycznie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Czyli tutaj mam pięć słupków i teraz, i teraz znowu, żeby zrobić takie płynne przejście, bo właśnie w ten sposób łącząc te słupki z tego łuku i z tego łuku razem, szczepiając je tym ostatnim pociągnięciem szydełka ze sobą, to daje takie płynne przejście pomiędzy tymi łukami. Czyli, czyli po prostu zaczynam w tym łuku po pięciu normalnych słupkach niezależnych wbijam. Zaczynam pierwszy słupek, ale nie doprowadzam do końca, drugi słupek, ale nie doprowadzam do końca. I teraz jeszcze tutaj przerobię dwa słupki w tym drugim łuku, czyli narzucam o pierwszy słupek i drugi słupek. I w tym momencie właśnie mam narzucone cztery słupki na szydełko i po prostu spinam je razem, czyli narzucam nitkę i przeciągam przez te wszystkie oczka i w ten sposób mam spięte klamrą. I teraz w momencie, kiedy dorobię właśnie chociażby kolejne oczko, już ta klamra jest zablokowana i już widać, że to właśnie daje coś takiego. No i tutaj raz, dwa, trzy, cztery i pięć, czyli pięć niezależnych słupków. Pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i znowu pięć niezależnych słupków, razem siedem słupków z każdej strony oczywiście, ale pięć takich standardowych, bez zastanawiania się, jakie przerobimy, po prostu przerabiamy jak klasyczny słupek i to jest mój piąty słupek. No i teraz szósty i siódmy w tej drugiej połowie przerobione do połowy, czyli o, zatrzymujemy po jednym przeciągnięciu nitki, bo słupek składa się z dwóch przeciągnięć nitki, dlatego po angielsku mówi się na niego double crochet, bo mamy tutaj dwa jakby takie półsłupki. Czy jeżeli chodzi o wysokość, to jest odpowiednik dwóch półsłupków. O. I teraz mam te cztery słupki, po dwa z każdej strony w połowie przerobione, nawinięte razem na szydełko i po prostu spinam, przeciągając nitką. I teraz w momencie, kiedy no dorobię sobie właśnie, dorabiam sobie te pięć słupków, ale w momencie, kiedy dorobię pierwszy, już tutaj jest zablokowane i teraz pokażę, jak to wygląda. No i to wygląda w ten sposób właśnie. I to jest ten pierwszy taki już obwód i to już stanowi taki bardzo dekoracyjny, bardzo dekoracyjny obwód tego właśnie brzegu serwetki. No ale oczywiście lepiej będzie wyglądać bardziej dekoracyjnie, im więcej, oczywiście proporcjonalnie do środka, dorobimy takich według tej samej zasady okrążeń. I w taki sposób oto wygląda ta serweteczka z dodanym takim okrążeniem i w zasadzie też można by zatrzymać na tym już okrążeniu i po prostu rozprostować i wydaje mi się, że to całkiem proporcjonalnie wygląda i bardzo ładnie, ale teraz jeszcze pokażę Wam, jak dodać ewentualnie drugie, drugie takie okrążenie, a może nawet trzecie i, i zasada jest podobna, tylko że właśnie tutaj zobaczcie, o, mamy szczepione te Dwa oczka, te dwa słupki z tego łuku w poprzednim okrążeniu, one są szczepione razem. To jest jakby jedno oczko i jakby zapominamy o tych czterech słupkach szczepionych razem, a wbijamy się właśnie w ten kolejny słupeczek, o, więc przejdę oczkiem ścisłym zamykającym, w niego wbijemy się trzema oczkami łańcuszka, które zastępują słupek. I teraz po prostu przyjmuję podobną zasadę jak w poprzednim okrążeniu, tylko że będzie to lepiej widać, w, kiedy odejdziemy troszeczkę od tego brzegu, bo ten brzeg jest troszeczkę taki, no trzeba po prostu tutaj, o, przeciągnąć razem, przeciągam razem te oczka i teraz właśnie te dwa pierwsze oczka są jakby, zostają zwerbowane do przerobienia tego samego, co przerabialiśmy w poprzednim okrążeniu, czyli tych czterech połączonych razem słupeczków i w kolejne oczka, w trzy kolejne oczka, czyli raz, dwa i trzy, przerabiam, przerabiam po jednym słupeczku i teraz jeszcze przerobię w tym łuku, który tutaj powstał, przerobię trzy słupeczki, raz, dwa i trzy, czyli trzy słupeczki, które są niezależne, każdy, pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest ten łuk, który jakby rozdziela nam ten motyw na dwie części i symetrycznie znowu trzy oczka łańcuszka. O, raz, dwa i trzy. Więc mamy o, trzy oczka łańcuszka, czyli po prostu wchodzimy w ten sam sposób do góry, tylko i w tym łuku, w tym tutaj łuku, który nam wyszedł z poprzedniego okrążenia, przerabiamy trzy słupki, pięć oczek łańcuszka, trzy słupki i teraz właśnie wiemy, że tutaj te dwa ostatnie oczka są jakby zarezerwowane, one są zamknięte. Zostaje nam tutaj te pięć oczek, które są niezależne. Z tych pięciu oczek, które są niezależne, w trzy wbijemy po jednym słupku, ale te dwa ostatnie zarezerwujemy sobie na taki sam manewr jak w poprzednim okrążeniu, co oznacza, że, tu zaraz pokażę na spokojnie, więc tak, przerobiłam trzy słupki niezależne plus z tymi trzema w tym łuku dodaję sześć niezależnych słupków, czyli o jeden słupek więcej niż w poprzednim okrążeniu. I teraz te dwa ostatnie słupeczki z poprzedniego okrążenia, o, wbijam i nie dokańczam słupka i znowu wbijam się, nie dokańczam słupka i teraz odnajduję, odnajduję właśnie to samo, czyli te trzy słupeczki, tych nie obsadzam, ale w te dwa słupeczki, które nam tutaj zostają, te narożne dwa słupeczki, o, przerobię sobie właśnie o taki sam motyw dwóch z tej strony i dwóch z drugiej strony słupeczków przerobionych razem i spinam. I to daje coś takiego. I teraz właśnie przerabiam sześć niezależnych słupeczków. Raz, dwa, trzy. Tutaj trzy w każde w jednym słupku z poprzedniego okrążenia i trzy w tym łuku. Dwa, trzy, o, trzy.
I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć oczek łańcuszka i znowu trzy słupeczki symetrycznie w tym samym łuku, żeby to właśnie, to, to stanowi urok tych serwetek, żeby były takie powtarzalne. I teraz ja to pokażę, a później rozłożę oczywiście. I teraz trzy niezależne słupeczki. I teraz na te, w tych dwóch ostatnich słupeczkach przerobię właśnie w tych dwóch ostatnich słupeczkach z tego łuku i w dwóch kolejnych, w dwóch pierwszych z tego następnego przerobię właśnie taką grupę czterech przerobionych razem słupeczków, jak pokazywałam w poprzednim okrążeniu, tylko właśnie teraz w tej końcówce tego łuku to jest łatwo znaleźć. W początku, w początku można znaleźć w ten sposób, że sobie odliczamy. Aha, tutaj raz, dwa, trzy, te trzy słupeczki obsadzę pojedynczymi słupeczkami, więc te dwa oczka, które zostają, to oczko i to oczko obsadzę sobie właśnie takim słupeczkiem, słupeczkami przerobionymi razem, o, i dalej będę kontynuować właśnie słupeczkami, więc to daje coś takiego. No i to oczywiście od Was zależy, jak chcecie, czy wolicie właśnie zachować taką mniejszą serweteczkę z takim jednym okrążeniem, czy może taką większą z takimi o dwoma, czy może nawet trzema okrążeniami. To właśnie jest kwestia upodobań i może sprawdzenia, ale zasada jest w zasadzie taka sama, czyli po prostu w, przerabiamy słupeczki i właśnie w momencie jakby połączenia, oczywiście po rozprostowaniu ta, ta serweteczka wygląda właśnie w ten sposób, więc ona to wygląda dużo, że tak powiem, po zblokowaniu, po rozprostowaniu to się dużo przyjemniej prezentuje, ale właśnie no, ten myk, to przejście między tymi, tymi zakolami polega na tym, że po prostu w jednym łuku i w drugim łuku zbieramy razem, ściągamy razem w jedno po dwa słupki, o w ten sposób, i one stanowią takie przejście i później dalej idziemy do góry. Oczywiście rozpiskę wzoru znajdziecie na blogu Moda na Bio, link podam w opisie do tego filmu, a ja dziękuję serdecznie i do usłyszenia.